trzysta dwadzieścia kilometrów od Zgorzelca mam ofertę pracy w systemie jednozmianowym. Tutaj również odnajdzie się osoba, która nie posiada auta, dlatego że możemy zorganizować Tobie zakwaterowanie w pobliżu firmy i spokojnie będziesz sobie dochodził po prostu pieszo. Szukam tutaj spawaczy M A G i ci spawacze nie muszą mieć aktualnych certyfikatów. Ważne, że znają się na swojej pracy, że mają doświadczenie, potrafią spawać stal czarną. Tutaj spawa się obudowy do maszyn. Ten zakład charakteryzuje się wysoką kulturą pracy, bardzo nowoczesnym wyposażeniem. Bardzo przyjemnie się pracuje w tym zakładzie. Ponadto w piątki kończy się praca już po godzinie dwunastej i jeżeli jest taka wola, to możesz jechać do Polski bardzo szybko w każdy piątek. Jeżeli masz dobre umiejętności spawania metodą M A G, jeżeli potrafisz chociażby w stopniu dobrym, podstawowym rozmawiać w języku niemieckim, to wysyłaj do mnie swoje dokumenty, abym mogła Tobie zorganizować tą pracę w najbliższym czasie. To, co Tobie zaproponuję za Twoje rewelacyjne umiejętności, to oczywiście niemiecka umowa o pracę na czas nieokreślony, oczywiście zakwaterowanie w pokoju jednoosobowym i oczywiście bardzo dobre pieniądze. Tutaj, jeżeli przepracujesz na przykład sto sześćdziesiąt osiem godzin pracy i jesteś na pierwszej klasie podatkowej, to spokojnie zarobisz trzy tysiące euro netto. Netto, czyli już po odjęciu podatku. Jeżeli przepracujesz więcej godzin, to oczywiście otrzymasz większe pieniądze. Jeżeli jesteś zainteresowany, możesz rozpocząć pracę w najbliższym czasie. Odzywaj się, wysyłaj do mnie swoje dokumenty. A jeżeli ta oferta to nie jest to, na co czekałeś, to zaobserwuj mój profil, bo tutaj każdego dnia wprowadzam nowe oferty pracy i może jutro, a może pojutrze znajdziesz tutaj coś specjalnego dla Ciebie. Zapraszam serdecznie.